Dajcie subika i lajka. Dobra, siemanko widzowie. Dzisiaj ten. Gramy znów Roblox. Nie załadował mi się skin. Będę mieć dzisiaj szare, szare włosy i szare okulary. Prawdopodobnie. Dzisiaj gramy. Może niektórzy to gra. Jakie ja mam lagi? A, dobra, co? Dobra, dzisiaj jakieś dziwne muzyki będą w tle. Znaczy, kto to puszcza w ogóle? Aha. Kto to puszcza? Ja sobie. Nie mam suba, nie daję suba. Nie? To jest Mario, nie? Ui, ui. Jak chcecie więcej odcinków z tej gry, to piszcie w komentarzach albo dajcie lajka. Szczęśliwy Mart. Co? Tikajcie. Panie, jak się wysoko, będę pierwszy. Kurde, co to mi da? Tutaj do się. Serio, to jest szkło. Powódź to chyba nie będzie, bo nie ma chmur. Weźcie mi tę muzykę. Bo ja nie chcę być. A, to jest to. Dobra, znaczy ja sobie tutaj wchodzę. To nie ja. Co wy robicie? Kto to jest w ogóle? 100% wirus. Tsunami! Tsunami! Gdzie to tsunami? Ej, ale ja mogę. Co jest? Dobra, działa. Panie, tutaj przeżyję. Przeżyję tutaj? No patrz, przeżyję. Spokojnie, przeżyję. Kto to puszcza? Po co? Tutaj można być i jest git. Yeah, happy, happy, happy.
Tu, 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 tu. No i mamy pierwszą gierkę wygraną, można powiedzieć, bo tutaj się chyba już nic nie wydarzy. Możecie subika i lajka zostawić. Co jeszcze możecie napisać w komentarzach? Co możemy ten napisać w komentarzach? Wojan XDDD, jak moja nazwa w Robloxie. Znaczy możecie to napisać w komentarzach, żeby wam się nie nudziło. Może się wam nudzi i nie macie co robić w życiu i takie życie. Albo jak jest raczej. Co jest? Dlaczego te dźwięki mnie denerwują? Zdecydowanie mnie denerwują, ale jakoś przeżyję chyba. Może wy tak tych dźwięków nie słyszycie, ale ja te dźwięki słyszę i... Park? Przyczep. A, tych przyczep kempingowych. Okay. O, tutaj wchodzę. To jest mój cel na życie. Kurde, ja nie umiem skakać. Szkoła. Nie wchodźcie na to, bo będziecie tracić HP przecież. Brawo wy. Dobra, to się. Ja chcę coś. Dobra, na razie nic nie ma. Możecie napisać w komentarzach, już nie piszcie to WNXDDD XDDD GG. Nie musicie tego pisać, ale napiszcie, co mogę jeszcze nagrać z Robloxa albo z innej gry. Deszcz meteorytów. Łopa. Będzie ciekawe. Dobra, ja tu zostaję. No do domu idę. Czy ja przeżyję? A, troszeczkę HP, no to jest luzik. Ten balon jest wygrane życie. Łóżko! Stefan! Jak tam Stefan? Stefan, co ty robisz? Nie puszczaj w naszym telewizorze jakieś... Czy dach nam rozwaliło, Janusz? O panie. Janusz. Janusz nam dach rozwaliło. Dawaj. Ła! No co to? Ja z Januszem zginąłem, ja pierdzielę. No, smutna piosenka. Dobra, wybieramy mapę. Cudowny motel. Cudowny motel. Kto to?
Ale nie wiem, ale ta muzyka, co jest, co była przed chwilą, jest denerwująca, ale ja ją lubię. Ta mnie denerwuje i nie lubię jej. Cztery osoby przetrwały. To mało. Nie chcą mi dać suba i lajka. Pi. No kurde, ta kamera nie działa w życiu. No, kamera w życiu społecznym nie działa. O. No kurde, i teraz nie. I teraz skakanie nie działa. No i balon nie działa w życiu społecznym. No co się dzieje? No patrz. Aha, error. Zaraz się widzimy. I już jestem, chyba wszystko będzie git. No, ominęła mnie runda. I się chyba zaraz widzimy, jak się skończy. Nie. A? Czekaj, czekaj, czekaj. Ja tutaj. Aha. O, panie, jak się odbiłem. I teraz jeszcze raz. Dobra. W tym czasie możemy zrobić tak, że to jak najwyżej musimy skoczyć. To jest wyższy. Niebo. Niebo, ziemia, bla, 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 tam. Powiedzcie, czy to znacie. Ja znam. Ale nie chcę tego znać. Ale znam. Chyba niżej, nie? Kurde, nie wiem. Nienawidzę tej gry. No to ty. Łopa, nie straciłem HP i teraz jeszcze. U, a i czekaj, ja zginę przez taką wysokość. Szybko Freddy Fazbear przeżył tylko. O, Freddy Fazbear, ur, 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 ur. O cholera, czy to Freddy Fazbear? Ur, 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 ur. Nie wytrzymam. Ale wezmę to. Film jeszcze, no to może być ostatnia runda, albo jeszcze ta i jeszcze jedna. No, proszę, proszę, proszę. Nie. Ju, straciłem HP, ale mam samochodzik. I jeszcze niebieski, mój ulubiony kolor. Jedziemy. Jedziemy. O, ale się ciężko jeździ. Jadymy. Jadę po. Co to jest? Niewidzialny most. Kurde. Zawieszenie.
Co to jest? No kurde, weźcie. Się przesuńcie, bo ja mam tutaj problem z podjazdem. Dajesz meteorytów, ja zostaję w moim aucie przecież. No jedź. No jak ono to... No teraz blokujesz całą drogę, no chłopie, coś ty zrobił.
You lose! Good day, sir.
I Mushinów dym. Uuu. Gościu nie przeżył. Jedź, jedź do przodu. Pa, jadę. Jestem. Da się dalej przejechać? Nie. Przecież patrz, żaden meteoryt mnie nie trafi. Dobra, będę w moim aucie. Patrz, nikt mnie nie trafi. Nie, że nic mnie nie trafi. Mogę... I jak nic mi nie trafi, zostawiacie mi lajka. Lajka, czy? Lajka.
You lose! Good day, sir.
O kurde. Proszę, żeby to się skończyło. Nie trafili. To było obok. Obok mnie to było. O, dobra. Ale mi nie zebrało HP. Dawajcie mi lajka. I kończymy ten odcinek. Kończymy ten odcinek. Widzimy się może... Widzimy się może wtorek. Może tak. Nie wiadomo. Ale no, kolejny odcinek we wtorku. Znaczy... No czekaj. Ładny akcent trzeba zrobić. Pa, pa. Pa, pa.